Silvany są wredne, chciwe i kłamliwe, ale i tak wolę je od Dłan. Jewin, legendarny dowódca oddziałów Scoia'tael. Krzyżowanie ludzi ze zwierzętami w celu stworzenia fantastycznej rasy z pewnością nie jest rzadką praktyką w światach fantasy. Mamy przecież minotaury, centaury czy nawet jaszczuroludzi. Często dochodzi do krzyżówki człowieka z kozłem i w zależności od uniwersum występują pod różnymi nazwami. Satyry, fauny, zwierzoludzie, czy tak jak ma to miejsce w Wiedźminie, Silvany. Silvany w zależności od występowania mogą być zwane przez okolicznych ludzi Rokita, diabeł czy też faun. Wszystkie te nazwy opisują jedną istotę: pół człowieka, pół kozła. Oczywiście porównanie do kozła jest tutaj poparte tylko ze względu na wygląd Silvana. Rogi wyrastające z głowy zapewne są powodem, przez który mieszkańcy Królestw Północy nazywają ich diabołami. Do tego kozia bródka, dolna część ciała pokryta gęstym futrem aż po racicę oraz ogon zakończony pędzlastym kutasem. Jakby tego było mało, ich usta są ruchliwe i przywołują na myśl obraz memlącej trawę kozy. Ponoć wydzielają równie silny zapach co kozły. W zasadzie to nie mamy podanej konkretnej genezy tej rasy. Silvany z pewnością nie powstały wskutek stosunku miłosnego człowieka z kozłem. Wiemy, że nie kopulują z ludźmi czy elfami. Jako partnerów do rozmnażania wybierają raczej driady i nimfy. Driady wierzą, że dziecko zrodzone z Silvanem jest żywsze aniżeli poczęte z człowieka. Uważa się, że Silvany są bardzo dalekimi krewnymi Ensid i coś może w tym być, bo rasy dogadują się na wielu płaszczyznach. Silvany głównie, a może też i jedynie można spotkać w Królestwach Północy. Brak jakichkolwiek wzmianek o występowaniu tej rasy na Skellige, w Nilfgaardzie czy w Zerrikanii. Zamieszkują głównie lasy i starają się unikać ludzi tak bardzo, jak jest to tylko możliwe. Nie przeszkadza im to jednak w robieniu wszelkich figli i żarcików, które zazwyczaj śmieszne są tylko dla jednej strony, czyli dla Silvana. Zdaje się, że życiem idealnym dla tych istot jest scenariusz, w którym to ludzie dobrowolnie oddają im owoce swojej pracy, a oni mogą leżeć do góry brzuchem i objadać się całe dnie.
Czasem z własnej woli mogą przyczynić się lokalnym społecznościom na kilka sposobów. Od zjedzenia robactwa, aż po użyźnianie gleby. Bardzo też lubią muzykę i wszelkiego rodzaju gry i zagadki. Potrafią też nauczyć się kilku magicznych sztuczek, jeśli wykażą odpowiednio dużo zaangażowania. Z natury są to raczej pokojowe stworzenia, jednak zaatakowane będą się zażarcie bronić. Nawet tłuste osobniki tej rasy są bardzo zwinne i przy okazji diabelnie <laughs> silne. Ich ciosy są wręcz niemożliwe do sparowania. Co potężniejszy Silvan potrafi też używać ognistego oddechu w walce w zwarciu. Najskuteczniej jest oddawać kilka celnych ciosów, najlepiej mieczem posmarowanym wcześniej olejem na relikty. Przydadzą się także petardy takie jak samum czy czarcia purchawa. A jeśli potraficie używać wiedźmińskich znaków, to sugerowałbym Quen, który skutecznie obroni was przed silnymi ciosami Silvanów. Yrden i Igni również mogą okazać się przydatne, jeśli chcecie trzymać się z dala od bestii. Najlepiej jednak poszukać pokojowego rozwiązania, bo w większości sytuacji Silvany wcale nie chcą krzywdy innych. W całym wiedźmińskim uniwersum Geralt miał okazję spotkać się z Silvanami zaledwie kilka razy. Z tych przypadków wiemy o trzech postaciach: Torque z Dol Blathanna, a także Wszechbóg i Fugas z Velen. Na początek zajmijmy się przypadkiem Torka, który jako jedyny z dzisiejszych przykładów wywodzi się z opowieści Andrzeja Sapkowskiego. Geralt został zaproszony do Dolnej Posady, by porozmawiać o interesach ze starszym wioski. Wspomniałem wam wcześniej o psotach, jakie Silvany lubią urządzać. Zgodnie z zeznaniem Duna, starszego Dolnej Posady, diabeł, a raczej Silvan o imieniu Torque, naprzykrza się ludziom w następujące sposoby. A to panie w studnie napaskudzi, a to za dziewką goni, straszy, grozi, że dupczył będzie. Kradnie panie chudobę i spyrze, niszczy, a psuje, naprzykrza się, na grobli ryje, doły kopie, jak piżmowiec albo bober jaki. Woda z jednego stawu ze szczętem uciekła i karpie posnęły. We stogu lulkę palił kurwisyn, z dymem puścił wszystko siano. Nie można jednak odmówić tego, że Torque był także pożyteczny. Ten sam człowiek z Dolnej Posady zdaje sobie sprawę, że Torque grunt użyźnia, glebę wzrusza, krety tępi, ptaki płoszy, rzepy i buraków dogląda, a i liszkę, co się w kapuście lęgnie, zjada. Ale kapustę takoż po prawdzie zjada. Nic ino by żarł, jak to diabeł.
Starszy wioski wynajmuje Geralta, by ten pozbył się bestii. Biały Wilk wyrusza na poszukiwania bestii wraz z Jaskrem. Torque zaszył się na polach konopi, która skutecznie maskuje magiczne efekty, co tylko świadczy o inteligencji Silvana. Przy pierwszym podejściu diabeł zasypuje ich gradem metalowych kulek. Nie ma jednak tego złego, co by na dobre nie wyszło i Geralt wiedział już, z czym ma do czynienia. Następnym razem, gdy wyszedł mu na spotkanie, otwarcie proponował dialog. Lecz Silvan uparcie stał przy swoim, starając się wykurzyć Geralta. W końcu doszło do szarpaniny. Trwała kilka minut, nim Geralt został powalony przez tajemniczych konnych jeźdźców. Ci okazali się być później elfami, a Torque, krótko mówiąc, współpracował z nimi. Koniec końców bohaterowie tej opowieści znaleźli kompromis dla zaistniałej sytuacji, a Silvan wyszedł ze spotkania z Białym Wilkiem bez szwanku. Co więcej, ucięli sobie nawet pogawędkę przy ognisku. Przejdźmy do spotkań z Silvanami w Wiedźminie 3. Zlecenie opium dla ludu. Między dworkiem Utracjuszy a wsią Rudnik Geralt może natknąć się na dwóch skłóconych mężczyzn, Prebana i Dagmara. Chłopi mają problem ze Wszechbogiem, który zagnieździł się w pobliskich ruinach. Owa istota zagroziła zesłaniem straszliwych nieszczęść na wieś Rudnik, jeśli mieszkańcy nie będą składać jej hojnych darów. Wszechobecna wojna dała się jednak we znaki biednym wieśniakom i obawiają się teraz o swoją przyszłość. Biały Wilk może zaoferować swoją pomoc i porozmawiać z Wszechbogiem osobiście. Po podejściu do ołtarza w ruinach, Geralt wezwie bóstwo zgodnie z instrukcją wieśniaków. Jednak te pozostanie głuche na jego prośby. Za pomocą wiedźmińskich zmysłów Wiedźmin zauważy dzban po winie i po wciąż unoszącym się zapachu alkoholu dojdzie do sterty gruzu na tyłach budowli. Jest to oczywiście iluzja, jednak żeby ją rozproszyć, potrzebne jest oko Nehaleni, które zdobyć można podczas zadania po omacku. Wszechbogiem okaże się oczywiście omawiany dziś Silvan. Diabeł podzieli się z białowłosym Wiedźminem swoją historią o tym, jak przypadkiem zyskał rangę bóstwa lokalnej społeczności. Sytuacja, w której nie robiąc nic otrzymuje spore dary, jest dla niego jak najbardziej korzystna, co zresztą widać po jego tuszy. Geralt może rozwiązać sytuację na trzy różne sposoby. Pierwszym i pozornie najłatwiejszym będzie zabicie wszechbóstwa. Jednak z rezultatu tego rozwiązania nie będą zadowoleni chłopi.
Drugą opcją jest pogrożenie Silvanowi, by zmniejszył swe wymagania pod groźbą śmierci. Wszechbóg niechętnie przystaje na tę opcję, a chłopi są w niebo wzięci. Ostatecznie możemy też przekazać chłopom, by składali jeszcze hojniejsze dary, a ci pogodzą się ze swym marnym losem. Fugas z Łysej Góry. Silvan imieniem Fugas pełni funkcję wykidajły na Łysej Górze w służbie wiedźm z krzywuchowych moczarów. Podobnie jak Wszechbóg jest dość tłusty, lecz nie można go lekceważyć. Nadal jest niesamowicie zwinny i silny jak na swój wygląd. Jest także bardzo nieokrzesany i śmiertelnie poważnie traktuje powierzone mu zadanie. Nie w smak mu żadne figle czy słowne szermierki. Próba powstrzymania Geralta była jednak figlem wymierzonym w samego siebie, albowiem Fugas ginie w starciu z Wiedźminem. W mitologii słowiańskiej nie występowały Silvany jako takie. Były za to diabły i prawdopodobnie były to najbardziej rozpowszechnione istoty demoniczne zamieszkujące polskie ziemie. W odróżnieniu od biblijnych upadłych aniołów, słowiańskie odpowiedniki nie były kojarzone jednoznacznie z czymś złym. Potrafiły być zupełnie nieszkodliwe, a nawet pomagać ludziom. Oczywiście nie za darmo. I wszystko miało swoją cenę. Aby spotkać takiego diabła, nie musiały też występować żadne specjalne okoliczności. Były wszędzie. Na bezdrożach i w gwarnych karczmach, w gęstych lasach i na polach, w starodawnych ruinach, w nadrzecznych zaroślach, a nawet w kościele. Jak ziemie długie i szerokie, każda wieś miała swojego własnego diabła. Ten, jak to miał w naturze, sprowadzał ludzi na złą drogę. Skłócał ich ze sobą, namawiał do zdrad, rozsiewał plotki, wzbudzał w ludziach wątpliwości i mieszał jak tylko mógł. Czasem oferując bogactwo czy pomoc w zamian za wygórowaną opłatą. Co do wyglądu, tutaj też bywało różnie. Czasem bywał niewidzialny bądź bardzo dobrze się ukrywał. Czasem pojawiał się pod postacią zwierzęcia, a czasem człowieka. Najpopularniejszym zwierzęciem przypisywanym do wizerunku diabła był czarny kozioł. I to chyba jedyna korelacja, jaką możemy tu nawiązać z wiedźminowymi Silvanami. Oczywiście być może takie stwory również były czczone u nas, jednak wraz z nadejściem chrześcijaństwa zastąpiono dawniej znane biesy, czarty i inne demony jedną zbiorową nazwą – diabeł. Wszystko po to, aby przez strach odciągać ludzi od wierzeń swoich przodków i kierować ich wiarę w stronę chrześcijaństwa. A z dodatkowych informacji, w Heroes of Might and Magic 5 Królestwo Elfów nazywa się Silvan.
Na ten moment ode mnie to wszystko. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, to zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz. Pomoże to w tworzeniu dalszych materiałów. Jeżeli chcesz wspomóc dodatkowo nasz kanał i naszą pracę, możesz dołączyć do grona wspierających. Zostawiając suba i dzwoneczek nie przegapisz też kolejnego materiału. A jeśli nie dane Ci było zobaczyć jeszcze poprzedniego filmu, to serdecznie zapraszam Cię do nadrobienia zaległości. I do usłyszenia w następnym odcinku.